Cześć, witam Was, słuchajcie. Chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć o takich kilku powodach, dla których pora roku, którą taką najbardziej lubię, to jest wiosna. Ale nie tylko, bo nie będąc oryginalnym, lubię też lato. Dlaczego? Ja na przykład wiosnę lubię dlatego, że wtedy przyroda budzi się do życia, jest wtedy coraz cieplej. Nie trzeba nosić tyle tych ubrań, nie trzeba, nie wiem, nie będąc odkrywczym, nie trzeba tyle nakładać na siebie ubrań, jak mówiłem wcześniej, nie wiem, nie trzeba tak bardzo ubierać się w cebulkę. Poza tym, kiedy jest wiosna, to wcześniej robi się jasno i później, znacznie później robi się wtedy ciemno. Mnie to osobiście mi odpowiada, jak jest dłuższy dzień. Mnie to osobiście naprawdę odpowiada. Już pomijając fakt, że lubię wiosnę, dlatego że robi się coraz cieplej. Nie będę oryginalny, lato też lubię. I też w głównej mierze lubię te pory roku, czyli wiosnę, bo wiosnę lubię, ale też lubię lato. Nie, bo po prostu wtedy jest cieplej, bo teraz przez te kilka tygodni było tak zimno, że ja już zapomniałem, jakie kiedyś przeżywałem zimy. Na przykład kiedyś jak było minus 20 stopni, to człowiek wtedy był opatulony wszędzie, nosił kalesony i wszystko. I tak naprawdę odzwyczaiłem się od takiej zimy typu minus 12, bo człowiek już dawno takiej zimy nie przeżywał. W sumie to byłoby na tyle. Chciałem się z wami tylko podzielić taką moją refleksją, dlaczego wolę wiosnę i dlaczego lubię wiosnę. Lato też lubię. To byłoby na tyle. Pa.